Tegoroczne Polish Chemical Forum zgromadziło najważniejsze postacie krajowej branży chemicznej. W otwierającym spotkanie przemówieniu minister Skarbu Państwa Włodzimierz Karpiński podkreślał znaczenie sektora chemicznego dla gospodarki krajowej.
To branża, która bardzo dynamicznie rośnie. W roku dwa tysiące dwunastym ten wzrost był liczony na poziomie czternastu procent.
Zdaniem ministra przed branżą stoją jednak niebagatelne wyzwania związane między innymi z dostępem do surowców czy silną konkurencją zagraniczną. Temat zwiększenia konkurencyjności polskiej chemii przewijał się w wielu wypowiedziach. Jako pozytywny przykład budowy mocnej marki dyskutanci wskazywali konsolidację spółek chemicznych w ramach Grupy Azoty.
To jest projekt rozwojowy, który ma nam dać nowe impulsy rozwojowe. Generalnie chodzi o efekt skali i generalnie chodzi o to, żeby poprzez konsolidację stać się takim podmiotem, który potrafi konkurować w warunkach globalnych. Nie chodzi o nasz polski rynek i o to, żebyśmy konkurowali tutaj między sobą, każda firma z każdą firmą, tylko chodzi o to, że dzisiaj, chcąc się utrzymać na rynku, to musimy być takim podmiotem, który zdolny jest wysyłać statki w najodleglejsze zakątki świata, który zdolny jest być partnerem dla dużych firm, dużych koncernów działających globalnie w całym świecie.
Myślę, że jest to bardzo dobre posunięcie ze względu na to, że podmiot, jakim jest Grupa Azoty, pozwala firmom, które wchodzą w skład tej grupy, w sposób bardziej efektywny konkurować na rynkach globalnych. Dzisiaj jak patrzymy przez, na przemysł chemiczny, nie rozmawiamy o małym rynku polskim czy Europy Centralnej i Wschodniej, rozmawiamy o rynku globalnym i każdy z nas, czy to jest firma Dow, czy, czy firmy obecne na rynku polskim, zarówno polskie, jak i zagraniczne, konkurujemy na większej przestrzeni terytorialnej, czy to jest Europa, czy to jest nawet cały świat.
Sukcesy polskiej chemii to nie tylko budowa dużych organizmów, ale także odpowiednie działania restrukturyzacyjne w podmiotach przynoszących jeszcze do niedawna straty. Podczas forum o procesie naprawczym Ciechu opowiadał prezes spółki Dariusz Krawczyk.
Cały program restrukturyzacyjny to jest zaangażowanie dużej liczby osób, które realizują około stu trzydziestu projektów restrukturyzacyjnych. Każdy projekt ma powołany zespół zadaniowy, także nie tylko kierownik projektu, ale również osoby współpracujące z kierownikiem są zaangażowane w taką pracę. Plus dodatkowo najwyższe kierownictwo, rozumiane jako zarząd grupy Ciech, zarządy spółek lokalnych oraz top management. Także naprawdę jest to praca zbiorowa i bez zaangażowania tych osób program po prostu nie udałby się.
Ważnym punktem dyskusji były kwestie surowcowe, między innymi perspektywy wykorzystania gazu łupkowego.
Trzymamy kciuki, żeby proces poszukiwania gazu łupkowego w Polsce się udał, bo nas interesuje większa ilość gazu na polskim rynku i większa ilość źródeł, z których możemy korzystać jako odbiorcy gazu ziemnego.
Uczestnicy forum zastanawiali się także nad drogami, którymi powinna pójść polska chemia. W tym miejscu pojawiła się między innymi kwestia budowy nowego kompleksu petrochemicznego przez grupę Lotos i grupę Azoty.
Większość spółek tych dużych chemicznych w Polsce, ale również mniejszych, całe gro spółek przetwórczych chociażby, bazuje na surowcach petrochemicznych. Ta baza surowcowa w Polsce nie zaspokaja pełnych potrzeb, więc każde inwestycje, które się pojawią w zakresie petrochemii chociażby w Polsce, są jak najbardziej pożądane i będziemy temu kibicować.
Generalnie tego typu projekty mają sens i są potrzebne, dlatego że część z produ- produktów z petrochemii jest wykorzystywana przez nas jako surowce. My dzisiaj szukamy ich na innych rynkach, moglibyśmy je znaleźć tutaj w Polsce. Przy okazji byśmy zmniejszyli trochę deficyt w handlu zagranicznym. Natomiast nie jest to łatwy projekt, bo, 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 bo są partnerzy, bo, bo trzeba uzgodnić warunki różne i finansowe, i, i merytoryczne związane z treścią tego projektu. W tej chwili trwają takie bardzo wstępne analizy co do dalszej realizacji projektu, no i zobaczymy, jaki będzie wynik.
Jako inną metodę zwiększania konkurencyjności wskazywano na innowacyjność, między innymi w zakresie surowców alternatywnych.
W Polsce, pamiętajmy, uprawia się bardzo dużo roślin przemysłowych, ale również tych podstawowych typu zboża, które są doskonałą bazą dla surowców, z których powstają tworzywa biodegradowalne. A więc skrobia, polimleczany, to wszystko, co dzisiaj jest silną stroną polskiego rolnictwa. Nowoczesna chemia jest bardzo zainteresowana, po pierwsze poprawą swojego wizerunku, ale myślę, że to nie jest główny cel. Głównym celem jest e, uniezależnienie się surowcowe od tradycyjnych, e, tradycyjnych źródeł, jakimi są związki ropopochodne, e, petrochemia i oparcie się w większym stopniu na surowcach odnawialnych.
Różne drogi rozwoju polskiej chemii były podczas spotkania przedmiotem ożywionych dyskusji. Prowadzone polemiki świadczyć mogą o tym, iż tegoroczne spotkanie branży chemicznej stanowiło forum nie tylko z nazwy.